Dlaczego tak się smucisz?
Lubię Lukę, jest bardzo miły, ale myślisz, że to tak jak z Adrienem, tylko przyjaźń?
Marinette, wszystko okej?
E? Tak, w porządku!
Myślałem, że jesteś zakochany w Biedronce, a nagle biegniesz za Marinette?
Ja? Ja biegnę za Marinette? Co ty mówisz? To tylko przyjaciółka.
Mrożycielu, jestem władca ciem. Chcą ci odebrać ukochane lodowisko, więc od tej pory cały Paryż uczynię twoim lodowym królestwem. W zamian za to masz zdobyć dla mnie Miraculum Biedronki i Czarnego Kota.
Łyżwy gotowe do jazdy, władco ciem.
A, a to co? Marinette, kryj się!
O! Czy to lód? O, wypróbujmy magikaronik od mistrza Fu! Tiki! Rośnij w moc!
Mrożotiki!
Mrożotiki, kropkuj! Ha!
Plak, rośnij w moc!
Lodoplag!
Lodoplak, wycofaj pazury!
Biedronka i Czarny Kot! Wasze lodowe rzeźby wkrótce będą błyszczeć jak trofea zdobiące moje królestwo!
Czarny kocie, musimy zastawić pułapkę na tego, kto zmienia nasze miasto w lodowisko.
Mój koci instynkt każe mi poobserwować sytuację, nim zaatakuje. Idź swoją drogą, a ja swoją.
Błagam, nie mów, że gniewasz się o te róże.
Myślę, że między nami nastąpiło ochłodzenie.
Dobra, ale teraz musimy zająć się ratowaniem Paryża.
Chyba nie musimy zawsze robić wszystkiego razem. W końcu nie jesteśmy parą.
Czarny kocie, nie bądź taki obrażalski! Ugh.
Jechał tędy.
Muszę zastawić pułapkę, ale nie mam przynęty.
Dzięki za ratunek.
Hmm?